Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny, witam się z Wami w tym moim pięknym, przecudownym sweterku z butiku Bohema Boutique. Powiem Wam, że dzisiaj założyłam sobie właśnie ten sweterek, te spodnie właśnie e, i tak na wygodnie mm, byłyśmy już dziewczyny na badaniach krwi na czczo, więc powiem Wam, że jak ja rano kawy nie wypiję, to mam wrażenie, że mnie tak... <clears throat> Także pierwsze, co muszę wziąć, to przede wszystkim wezmę sobie suplementy dziewczyny Get Slim Shape tradycyjnie, ale muszę sobie wziąć też chyba tabletkę na ból głowy, bo coś mnie, wiecie co, głowa ćmi. Nie wiem, może tak trochę Was o podniosę, przewrócę, żebyście mnie po prostu tutaj widziały, jak do Was mówię, żeby nie było. Mm, I co? Czekajcie, wezmę, naleję sobie wody. E, dobra, opublikowałam Wam dziewczyny dzisiaj e, filmik, przegląd nowości z Sinsay i właśnie muszę sobie dziewczyny to zapakować do samochodu, bo dzisiaj jadę, e, no wiadomo, zamówię, po, obejrzałyście film, to wiecie co zamówiłam, resztę muszę po prostu dzisiaj zwrócić, więc jak się napiję kawy, to słuchajcie, jadę do Tarnowa, bo jestem umówiona na dziesiątą czterdzieści, o, ale będę mieć gulę tu. Na dziesiątą czterdzieści jestem umówiona na depilację, później skoczę sobie właśnie zwrócić te rzeczy z Sinsay. <coughs> Jezus, jak mnie głowa boli. Wiecie co w ogóle zatoki? Ja mam problem tak z zatokami. Nie wiem, mam w ogóle wrażenie, że jakoś w tym roku to jakieś takie jest kurde dziewczyny nasilone. Wydaje mi się, że większość leków w ogóle nie działa. Nawet ostatnio rozmawiałam o tym z moją koleżanką, że e, no, leki, którymi dzieci są leczone i zawsze były leczone, zawsze gdzieś tam działały, a w tym momencie to te leki nic dziewczyny nie pomagają. Dobra, wezmę sobie suplementy, dodatkowo jeszcze zażyję sobie dziewczyny kurkumę i żeńszeń, bo powiem Wam, że przez ten ostatni, takie, no myślę, że będzie z dwa tygodnie, jak nie było tego słońca, ja po prostu miałam taki spadek formy i suplementuję się teraz na razie żeńszeniem. Ashwagandę zostawiłam na <laughs> inny moment, a na razie żeńszeń, bo mi się po prostu świetnie sprawdza, także biorę suplementy, zrobię sobie kawę i usiądziemy jeszcze na chwileczkę tak na spokojnie, wiecie co, przy toaletce, to się do Was odezwę. Dobrze, no to ja już dziewczyny jadę, miałam się do Was odezwać jeszcze sprzed toaletki, ale słuchajcie, się nie odezwałam. Wypiłam sobie kawę, ta tabletka, tak powiem Wam, jeszcze mnie coś ćmi ta głowa. W czwartek będę dzwoniła na teleporadę do naszej pani doktor, żeby dopytać się właśnie, jak te wyniki nam wyszły. Mam nadzieję, że dobrze. I zapytam się, co mogłaby mi polecić mocniejszego właśnie na zatoki niż to, co zazwyczaj biorę, bo wiecie co, ja mam zazwyczaj przepisywany Sinupret. To są ziołowe krople, krople ogólnie szybciej dają radę. Ech, no i nie wiem, no może mi coś poleci. A teraz, dziewczyny, jadę już do Tarnowa. Z, w międzyczasie udało mi się sprzedać znowuż dwie rzeczy na Vinted. Kremy i jeden właśnie komplet z Ocean Apart. To mm, jadę wysłać. I tutaj Wam właśnie chyba właśnie, kurczę, nie mówiłam, ale dziewczyny, jeżeli chodzi o mój profil na Vinted, znajdziecie mnie pod nickiem Matka Polka to ja. <laughs> I tutaj najwyżej Wam linka na dole zostawię, bo słuchajcie, ostatnio robiłam porządki i wystawiłam na sprzedaż chyba cztery komplety z Ocean Apart. Jeden sprzedałam, <clears throat> a w zasadzie to dwa sprzedałam, tylko drugi e, mojej koleżance. Także będę, proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć, co tam ciekawego mam wystawionego i najwyżej sobie po prostu coś zamówić, jak tam chcecie. A teraz uciekam i jadę na spokojnie. Włączę sobie chyba jakąś muzyczkę tradycyjnie, jak to ja mam, bo lubię słuchać sobie muzyczkę na mojej playliście na pendrive'ie nowej. <clears throat> I coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Aha, dziewczyny, u Oli w butiku Bohema Boutique trwa czyszczenie magazynu. Powiem Wam, tanioszka, naprawdę wiadomo, że to przy takich wyprzedażach, przy czyszczeniu magazynu, no to wiadomo, że te rozmiary już są poniekąd gdzieś tam wybrakowane, ale został ten sweterek chyba w kolorze czarnym. Czarny Wam powiem, że też jest piękny, też jest ładny, te kwiaty tutaj robią robotę, także uciekam. Zerknijcie, może akurat Wam coś tam właśnie wpadnie od Oli z butiku w oko. Uciekam, odezwę się później. Jestem, jestem, dziewczyny. Miałam się odezwać wcześniej. Wiecie co, byłam w Sinsay, zwróciłam trochę tych rzeczy. Powiem Wam szczerze, że mierzyłam sobie też kilka rzeczy tam. Nie wyciągałam nawet aparatu, żeby cokolwiek nagrywać, bo wiecie, czas, czas goni po prostu. E, I zmierzyłam sobie taką ładną właśnie ala satynową spódniczkę w Sinsay, bo babeczka przede mną zwracała, to sobie ją wzięłam zmierzyć. Ale tak materiał się po prostu elektryzował. No i była za luźna i ją zostawiłam. I na dobrą sprawę, wiecie co, sobie wzięłam stacjonarnie tylko koszulkę i Antosi bluzę.
No, Antosia ma dziś, słuchajcie, urodziny, szóste urodziny, więc e, imprezkę urodzinową robimy później, żeby były dzieci, które ona chciała zaprosić ze swoich kolegów i koleżanek w przedszkolu, ale dzisiaj, jak to mamusia, kupiłam taki malutki torcik, to w zasadzie to jest taki jakby deser lodowy bardziej, nie lodowy, zimny, takie jakby sernik na zimno, coś takiego ładny. Kupiłam świeczuszkę z cyferką sześć, jadę ją teraz odebrać z przedszkola i jak przyjedziemy do domu, to zapalimy ten torcik ze świeczką, kawka, no i e, Antosia no będzie się cieszyć, słuchajcie, dzisiaj jest taki jej dzień, e, więc fajnie. Widziałam, że przyszło moje zamówienie ze Stili, dziewczyny, nie wiem czy wiecie, nie wiem czy pamiętacie, ale na Stili działa cały czas mój kod rabatowy na minus dziesięć procent. I ja Wam powiem, że zamówiłam sobie za własne zarobione pieniądze, żeby nie było. Też, słuchajcie, pomimo tego, że mam współpracę i na przykład raz na jakiś czas coś dostaję od jakichś firm, to jak coś mi się sprawdza, coś jest fajne, to ja sobie to też po prostu najnormalniej w świecie zamawiam, korzystając z mojego kodu. I wiecie co, w Stili pojawiło się bardzo dużo nowości, jeżeli chodzi o klapki, takie wiecie, nawet koło domu, te takie gumowo-piankowe. Chciałam zamówić czarne, zwykłe, klasyczne, ale nie było już rozmiaru, więc zamówiłam takie wypasione a la kroksy. Widziałam, że jest, sorry za te turbulencje, no ale takie drogi. Widziałam, że przyszły, że odebrane i takie same, tylko w innym kolorze zamówiłam Antosi, więc jak przyjadę do domu, to Wam pokażę. Jakby któraś z Was była zainteresowana, to kod siarka dziesięć na minus dziesięć procent. Pomimo tego, że słuchajcie, to są tak tanie buty i jak jeszcze minus dziesięć, to już macie, jak słuchajcie, za pół darmo. A tak dodam jeszcze od siebie, że oprócz tego, że sobie zamówiłam wcześniej sama, to dostałam znowu do wyboru kilka modeli butów, żeby pokazać właśnie z nowości i w ten oto sposób e, będę miała jeszcze jedno zamówienie, jeżeli chodzi, Jezu, tak, turbulencje są po prostu nieziemskie. Jeżeli chodzi o nowości, to jeszcze kilka nowości właśnie do mnie przyjdzie. Także dobra, jadę spokojnie do domu. Czyż nie wyglądam, dziewczyny, wiosennie? Ten sweterek to jest w ogóle jakiś hicior. Dobra, dziewczyny, ja jestem już w domu, słuchajcie, i przyszło mi moje zamówienie ze Stili, takie i łączone. Połączyli po prostu wysyłkę, bo akurat właśnie to są te e, buciki kroksy, które ja sobie zamówiłam. Mm, fioletowe zamówiła sobie, zamówiłam dla Antosi i ona już je ma na nogach, ale tutaj Wam wrzucę zdjęcie. Powiem Wam, że to są idealne buty, dziewczyny, dla pielęgniarek, dla kosmetyczek, dla stylistek, wiecie, jak pracujecie gdzieś w gabinetach, mega wygodne. Ja w ogóle bardzo lubię te takie piankowe Buciki i powiem Wam tak, że w zeszłym sezonie już na Stili i w ogóle w różnych butikach widziałam właśnie te buciki a la kroksy właśnie z tymi takimi gadżetami doczepianymi. To oczywiście możecie sobie, dziewczyny, wszystko podczepiać, gdyby Wam to się nie podobało, ale jak dla mnie to jest, słuchajcie, idealne rozwiązanie do uzupełnienia takiej prostej, zwykłej domowej stylówki, czy też nawet, słuchajcie, do dresu. I one są dostępne w kilku kolorach, ale ja sobie wzięłam klasyczne czarne, no i powiem Wam, że one naprawdę wyglądają bardzo fajnie na nodze, zaraz Wam pokażę. I teraz tak, właśnie w te klapeczki chciałam w czarnym kolorze, niestety nie było już czarnego, ale muszę Wam powiedzieć, że to są tak totalnie wygodne, lekkie klapki, takie właśnie piankowe. Dziewczyny, jeżeli właśnie pracujecie w ogrodzie, robicie dużo właśnie na nogach i chcecie mieć takie właśnie mega wygodne i mięciutkie i też poniekąd stylowe buciki, to polecam Wam te klapki. One są dostępne też w kilku, w kilku kolorach. Świetnie będą też się nadawać, dziewczyny, na jakiś basen, na jakiś wyjazd, jak gdzieś jedziecie na wakacje. Ja lubię takie klapki, słuchajcie, nosić tutaj właśnie jak już się zaczyna sezon wiosna, lato, yy, po ogrodzie i ogólnie tutaj na zewnątrz, poza domem, bo są bardzo, bardzo mięciutkie. E, także to by były dwa takie modele klapeczek totalnie letnich, bardzo tanich, powiem Wam, ale ja myślę, że ja te klapki będę normalnie, dziewczyny, te w ogóle zabiorę ze sobą nad morze, jak będziemy jechać. One są takie totalnie stylowe, słuchajcie, do jakiegoś fajnego, jasnego dresu, a możecie naprawdę fajną stylówkę sobie zrobić. I jeżeli chodzi o dalsze moje zamówienie, to przede wszystkim, dziewczyny, czekajcie, ja może wyciągnę te wszystkie buciki. I dobra, jeżeli chodzi o moje zamówienie, to wygląda ono następująco. Bardzo duży wybór, dziewczyny, na stronie Stili jest klapeczek. Tutaj mamy takie bardzo ładne e, z ekoskórki. To jest tak tutaj mięciutkie. Tutaj to podbicie, dziewczyny, zobaczcie, jest takie o, miękkie. Bardzo, ale to bardzo mięciutkie, więc będzie się fajnie, wygodnie w nich chodziło. Wszystkie buciki mam w rozmiarze trzydzieści dziewięć i fajnie naprawdę leżą, aczkolwiek te tak mam wrażenie, że one będą świetnie, dziewczyny, nadawały się też na szerszą stopę, bo powiem Wam szczerze, że jak tak zakładam na stopę, to ja tutaj mam nawet taki dosyć spory luz, ale powiem Wam, że bardzo, bardzo wygodne i one też są dostępne w kilku kolorkach, więc jak szukacie fajnych, takich uniwersalnych e, klapeczek w takim neutralnym kolorku, no to jak najbardziej Wam te polecam. Jeżeli chodzi, dziewczyny, o adidaski, powiem Wam, że tak zgrabnych butów sportowych to ja jeszcze nie miałam. Szczerze, to te moje buty Fila, które mam, Wyglądają bardziej topornie, naprawdę dużo bardziej topornie niż te. E, rozmiar trzydzieści dziewięć, tak one wyglądają na takim jakby troszeczkę podwyższeniu. Tutaj tak samo jest bardzo miękko w środku, one są wiązane tutaj na sznurówki i powiem Wam, że naprawdę bardzo przyjemne i komfortowe, świetnie będą nadawać się do takich letnich stylówek. Ja już je Wam zaraz założę. Wzięłam sobie, dziewczyny, też taki ładny model takich zwykłych, klasycznych bucików. Słuchajcie, szpice wracają do łask. E, taka prawda, że coraz więcej domów mody, sieciówek i tak dalej wypuszcza takie właśnie czółenka w szpic. E, zapinane akurat tutaj są na kostce i zobaczcie, one mają tutaj taki bardzo ładny akcent w postaci takiego srebrnego jakby guziczka. E, I co? I to jest taki jakby atłas. Rozmiar niewielki, bo tylko dziewięć centymetrów i powiem Wam, że jest po prostu rewelacyjny. Wzięłam e, z myślą właśnie o weselu i powiem Wam szczerze, że Jezus, za nastolatki ja miałam takie buciki w taki szpic, tylko że one miały tu jeszcze taką jakby kokardkę, chodziłam w nich. Później ten, ten but po prostu gdzieś tam został wyrzucony, ale powiem Wam, że one ślicznie wyglądają na nodze, ja Wam zaraz pokażę. I dziewczyny, te buty to jest jakaś taniocha, one kosztują chyba, nie wiem, z trzydzieści złotych, jak i uważam, że naprawdę wykonanie jest zarąbiste, bardzo mięciutko się też w nich tutaj chodzi, tutaj też mamy takie fajne podbicie, idealnie dziewczyny do sukienki na elegancko. No i dziewczyny, w tym roku, w tym sezonie w Stili pojawiły się właśnie te buciki i te klapki, które ja Wam w zeszłym roku pokazywałam. Ja mam dokładnie ten sam model jeszcze z ubiegłego roku, tylko mam ten taki zamszowy ze złotą sprzączką. A w Stili aktualnie, dziewczyny, kupicie sobie ten sam model klapek, który ja właśnie bardzo lubię, widzicie, z ekoskórki. Bardzo miękka jest ta ekoskórka i on ma tutaj akurat ten model, to zapięcie takie, takie szare, takie troszeczkę, taki metalik po prostu. Rewelacyjne są te klapki, naprawdę naj... Szczerze, no to dobra, te to są takie stylowe, ale jeżeli zależy Wam na mega wygodnych klapkach, chociaż wiadomo, że no one do ładnej, eleganckiej sukienki no nie bardzo, e, aczkolwiek ja uwielbiam te klapki i słuchajcie, bardzo ładny model, e, nowy w postaci właśnie, troszkę się zakurzyły, w postaci dziewczyny e, takich właśnie ekoskórkowych. Zarzucam wszystkie na nogi i pokażę Wam właśnie, jak wyglądają. Zobaczcie, tak wyglądają te buciki. Powiem Wam, że one są naprawdę bardzo ładne i ja bardzo, ja, przepraszam, ja bardzo lubię takie właśnie klapki do, totalnie tak wiecie co, na spacer, na luzie, ale zobaczcie, jak one świetnie uzupełniają stylówkę, taką właśnie luźne portki. E, bardzo często widzę w różnych gabinetach kosmetycznych, a także dziewczyny, panie pielęgniarki noszą właśnie tego typu klapki i dla zainteresowanych na stronie Stili one są też w kolorze białym.
Tak wygodne, tak mięciutkie. Wiadomo, że tutaj możecie sobie o to e, zrobić jako taki, e, wiecie, sandałek, że będzie Wam trzymać piętę, ale uważam, że to są naprawdę bardzo wygodne i komfortowe buty do pracy po prostu w jakichś gabinetach, ale nie tylko, bo tak jak mówię, ja je sobie wzięłam tak po prostu na luzie, koło domu i jeżeli i w ogóle są tak mięciutkie, że wow. I słuchajcie, ten model klapeczek jest również tak wygodny, to jest tak miękkie. Boże, mam wrażenie, że mogłabym tak, słuchajcie, w nich skakać, bo one są tak po prostu mięciutkie. Ja brałam wszystkich butów swój rozmiar, czyli trzydzieści dziewięć i one wyglądają tak, słuchajcie, no do takiej, patrzcie, e, stylówki. Ja w ogóle przepraszam, jeżeli ciamkam tutaj tak o, ale to, to jest mimowolnie, naprawdę. Będę się starała tego unikać, kochana, ale przepraszam. No, ale jeżeli chodzi o te klapeczki, to powiem Wam, że one wyglądają naprawdę bardzo fajnie i bardzo stylowo. Zobaczcie. No czy to nie wygląda fajnie? I to jest tak mięciutkie, tak miłe, że ja bym mogła w nich śmigać naprawdę cały czas. I ja sobie je po prostu teraz obrócę, słuchajcie, jako takie klapeczki po domu, bo ja jednak, wiecie, wiecie co, ja w ogóle bardzo dużo sprzątam w domu, podłoga myta, odkurzana, zamiatana praktycznie kilka razy dziennie, ale ja nienawidzę na dłuższą metę chodzić bez jakichkolwiek kapci, dlatego ja mam takie najzwyklejsze, normalne po prostu kapcie po domu. A jak chcę, żeby ta moja stopa właśnie odpoczęła, no to ściągam buty i po prostu chodzenie tak na bosaka sprawia, że jest mi naprawdę <laughs> mega, mega przyjemnie. Dobra, zakładamy jeszcze te buty, jak już tak mierzymy wszystkie. I tak one, dziewczyny, wyglądają na nodze. Bardzo zgrabne klapeczki, mega wygodne, bardzo miękkie. I myślę, że tutaj, dziewczyny, to, to jest model klapeczek, który świetnie się też będzie nadawał dla pań, które mają no, problemy z haluksami, nie? Ze stopami. Bardzo mięciutkie, bardzo wygodne, też fajnie się będą nosić, także no polecam, super są. Dobra, zarzucimy jeszcze te, jak już tak, słuchajcie, jadę tutaj i pokazuję Wam. No to jest, słuchajcie, jednak e, styl klapeczków, który ja bardzo lubię. Naprawdę mega, mega wygodne, komfortowe, super też wyglądają, patrzcie, na nodze. Naprawdę. To już wiadomo, że to taki klapek nie założymy do jakiejś ładnej, lekkiej sukieneczki, tylko raczej coś takiego delikatniejszego, dlatego ja ogólnie w sezonie, słuchajcie, wiosna, lato uwielbiam klapki i na dobrą sprawę najwięcej mam e, klapeczków. Mam kilka tam modeli, słuchajcie, tych sandałków, ale chyba będę je wyprzedawać, bo ja w sandałach z reguły nie chodzę. Więc takie klapeczki, rewelacyjna dziewczyny jakość, jeżeli Wam zależy właśnie na wygodnym bucie, to Wam ten polecam model. I ta ekoskórka, ja Wam powiem, że bardzo ładnie wygląda na nodze. Naprawdę, jest tak to mięciutkie, nic nie obciera. No tak jakby, ja znam ten model buta, ja znam ten model klapka, w zeszłym sezonie chodziłam w nim, słuchajcie, non stop. Ale zarzucimy jeszcze te mm, szpileczki i adidaski. Dziewczyny, zarzuciłam te adidaski. Patrzcie, jakie one są zgrabne, po prostu. Tak ładnie dziewczyny wyglądają na nodze, że to jest jakieś wow. Podoba mi się tutaj to, ten spód, ta podeszwa, to są takie ara, ala Air Maxy, nie? Powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Białe, bialutkie, klasyczne, też tutaj takie mięciutkie, jak sobie dotykam. No i słuchajcie, tak ja dzisiaj śmigam. Uwielbiam te spodnie. To są te spodnie z butiku Bohema Boutique. Zostały no, u Oli na wyprzedaży, tak odbijając od tematu, zostały u Oli na wyprzedaży te spodnie w tym ciemniejszym kolorze, takie skrajne rozmiary X X S i X S chyba, ale mega mi się podobają. No te buciki to też są jakieś, dziewczyny, powiem Wam, naprawdę bardzo fajne. Jak szukacie takich mega zgrabnych adidasków białych, to powiem Wam, że warto po nie sięgnąć, bo naprawdę patrzcie, jak ładnie wyglądają. Czekajcie, zbliżę troszkę. Naprawdę, tak zgrabne buciki, mega mi się podobają. I tutaj, dziewczyny, założyłam sobie te szpileczki. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają w ogóle na nodze. Dziewczyny, tak samo do butów, ja ich oczywiście do końca tam nie zapięłam. Do butów typu właśnie rurki, dżinsy, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Bardzo mi się podobają. Obcas nie jest za wysoki, przez co naprawdę bardzo wygodnie się w nich chodzi. Tylko wiecie, co ja Wam muszę powiedzieć, że ja do takich butów właśnie w szpic, jak idę na jakieś im-, wesele, imprezy i tak dalej, no muszę mieć niestety trochę bardziej paznokcie wycięte, w sensie, wiecie, obcięte, nie jakieś długie, bo tu jednak jest but do szpica i przez to, że but jest do szpica, to wiadomo, że on jest bardziej wysmuklony, więc tu powinnyśmy troszkę ten manicure na paznokciach u nóg zrobić sobie krócej, żeby nas po prostu nie uwierało, ale muszę Wam powiedzieć, że te buciki są po prostu świetne. Ta długość jest taka bardzo ładna. Patrzcie, jak one zgrabnie wyglądają. Ten szpic nie jest tak strasznie daleko, przez co powiem Wam, że do E, nawet do jeansów jakaś koszula i słuchajcie, świetnie to wygląda. Ja Wam powiem w ogóle, że jestem w szoku, że te buty tyle kosztują. One kosztują chyba z trzydzieści złotych. Tanioszka. Idealne na jakieś właśnie e, imprezki, wesela i tak dalej. Bardzo ładnie wyglądają i słuchajcie, no nie są wysokie. I to, co mi się w nich też podoba, to to, że dziewczyny, ten szpic nie jest taki strasznie długi. Dzień dobry dziewczyny, w środę. Słuchajcie, wczoraj już nic nie nagrywałam. Smarowałam się na noc oczywiście samoopalaczem od ELEVER, bo chciałam mieć taką muśniętą, piękną skórę. I wiecie co, ja powiem Wam, że testuję już dłuższą chwilę kosmetyki do pielęgnacji włosów od ELEVER, bo wiecie, że ja Wam wielokrotnie... Boże, jakie Ew- ELEVER? Eveline. Wiecie, że ja Wam wielokrotnie mówiłam, że ja postawiłam na taką pielęgnację do włosów bardziej profesjonalną, e, szampony i ogólnie farbowanie, koloryzacja typowo fryzjerskie. I te dwa kosmetyki testuję już, no powiem Wam, taką, no będzie z miesiąc czasu, bo ja te kosmetyki dostałam od Eveline już jakiś czas temu i one tak leżały i w końcu się za nie zabrałam. E, zużyłam po, po połowę opakowania i powiem Wam przede wszystkim, że one są naprawdę bardzo wydajne. Szampon pół litra i dwieście pięćdziesiąt mililitrów odżywki. Ja mam akurat nawilżający szampon wygładzający i peptydową odżywkę regenerującą. I to są włosy po umyciu właśnie tymi e, produktami. Powiem Wam, że przepięknie się błyszczą. To po pierwsze, e, nie są obciążone. Mam w ogóle wrażenie, że e, na przykład ta pielęgnacja z Olorsze, czyli ta taka naprawdę droga, profesjonalna, ona mi tak trochę, że tak powiem, obciąża włosy, bo one u nasady robią się takie mocno oklapnięte. A zauważyłam między innymi, że właśnie przy tych kosmetykach i tak samo przy tych kosmetykach z YUMI, to te włosy u nasady nie są, dziewczyny, obciążone, one są tak ładnie odbite i powiem Wam, że bardzo mi się podobają. Są mocno takie lejące, delikatne, widać, że nie są właśnie obciążone, tak jak w przypadku właśnie tej pielęgnacji Olorsze. Jeżeli zależy mi na takim niesamowicie wygładzeniu takiej tafli prostej na włosach, no to używam te Olorsze, te takie drogie, no nie powiem, bo to jeszcze teraz w ogóle poszła cena do góry zarówno szampona, szamponu, jak i odżywki. A te kosmetyki drogeryjne zauważyłam, że tak ładnie mi odbijają właśnie u nasady te włosy i mogę sobie je tak właśnie, jak sobie je ułożę, to one tak się fajnie układają. Także daję Wam cynka, że sprawdzone przeze mnie i naprawdę super się sprawdzają. Ja teraz uciekam do kuchni postawić karkówkę dziewczyny w tym vlogu dzisiejszym. Dopijam sobie tutaj jeszcze resztkę kawki, zrobiłam sobie taki bardzo delikatny makijaż twarzy, jeżeli chodzi tylko o dziewczyny, yy, o podkład, yy, róż i puder. Delikatnie rozświetlacz, to jest rozświetlacz z Eveline.
O, ten Wonder Match, e, róż e, Stars from the Stars, puder Blur Fix od ELEVER. Uh, I dzisiaj też nałożyłam sobie Supreme Skin od ELEVER, bo miałam ochotę po prostu na ten podkład. Dawno ich nie używałam, a to są naprawdę podkłady, do których regularnie i systematycznie wracam i wiem, że one mi się sprawdzają po prostu świetnie, jak druga skóra. Także mm, no, przypominam dziewczyny, że na ELEVER działa mój kod rabatowy beauty piętnaście na minus piętnaście procent. Między innymi możecie sobie właśnie, słuchajcie, zamówić ten puder. Ja wiem, że to są droższe kosmetyki, ale powiem Wam, że naprawdę są godne uwagi i polecenia. Idziemy do kuchni.